Let's go.
Nie będzie.
Go, go, let's go. Nowa mapa. Incoming. In 3, 2, 1.
Nie będzie.
Żartowałem, jeszcze raz. 3, 2, 1. Yes.
O kurwa, jaka mapa, nigdy jej nie widziałem, ty.
No nie, ja pierdzielę, pierwszy raz.
O kurwa jesteś.
LOL. LOL w ogóle weź. No i znowu nie wziąłem apteczki, jestem przygłupem jakimś, kurwa.
A może inne perki?
Może se dostanę se. Latarkę dostałem!
O, jest ten. Jest Trickster.
Trickster? Łe, to myślałem, że bagmowa wiedźma będzie.
Tak.
I tak, to jak taki frajer, lamusek, to weź, daj spokój.
Czekam.
Żartowałem! Żartowałem, przepraszam, że wyzywałem, odejdź.
<laughs> Zdradził cię chłopca. O kurwa. Musiałem się podrapać, sorry.
<laughs>
Podrapać się musiałem, no i nie trafiłem w Trickstera, no. Najgorzej.
O, w dupki! Co, czemu? Jestem na hita. Nie możesz robić silniku podczas jak on podnosi postać, prawdopodobnie. Chyba. A może możesz.
Mam lagi.
Sam jesteś jak ten lag.
Lag. I have lag. Help. Help me. I'm under the water.
<laughs> I'm under the water.
Please help me. Under the water.
O, w pupę! No to lipa. Dobra, teraz mogę robić silnika. No, daj się leczyć. Babo! Zablokowałaś i się... Nie, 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 pojebie mnie coś. Aha, odpuścił mi. No to pokczam. Rajś. Dobra, stary, złaź.
Widzę, że tam nieźle się bawisz.
Ja? Ja nic jeszcze nie zrobiłem w tej grze. Chciałem się dać hitnąć, ale nie wyszło, bo poszedł za tamtą. Tunela się bałem. No to jestem jakiś.
Cześć, czy one się ciebie same ściągnęły?
I'm on fucking one shot! Nie, ja sięgnąłem wszystkich.
A.
O, w dupę goni Miet! Mietek! Mietek mnie goni!
Hello, motherfucker.
W piwnicy się schowałem, ju pierdzielu.
Tak gorzej.
Obrócił się do piwnicy i zrezygnował.
Fuck!
W ostatniej sekundzie się schowałem w tej piwnicy. Jakbym sekundę później, to bym był martwy. Weź ją uratuj.
Nie mogę, bo jestem dosłownie na drugim końcu mapy.
Dobra, już chuj.
O, jest przy mnie, nieważne.
O jasne dupę się psrałem fest. Trzeba znaleźć totema, to jest chyba totem. Że robi ten, że jesteś tym. Co to było? Dobra, kończymy silnika. O, fuck.
Ja pierdolę, ale mi serce skoczyło.
O, no, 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 no! No to koniec jednej babki. Chyba umrze.
Mhm.
Mogę jej pomóc, o ile uda mi się. Ja mam latarkę. Latarkusie mam.
O shit, ale mi padła.
Nie działa, ta latarka nie działa.
O shit.
O, w dupę jestem na hita!
To ja idę poszukać tego temu. A, to tylko przez krótki czas, dobra, to nie totem na szczęście.
No co? Nawet mi nie trafił! No stary, ty jesteś pijany jakiś, kurwa, brzydalu, ty. No to za śmieciu, kurwa, killerowski. Nie, no, nie, no, no, nie, no te hitboxy są tragiczne, panie.
A tam to się kryje w szafce.
Oła.
Shit.
Tragiczne te hitboxy, ja się tych nie bałem, oszukali mnie. Ech. Dobra, ale jest ostatni silnik do zrobienia. Zróbcie go i będzie easy. Mhm. No chyba, że wszyscy padniemy, no to wtedy nie będzie easy.
Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, coś mi pierdoli.
Szybciej! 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 No i w dupę jesteśmy teraz.
Cześć, Kokido, jak tam?
Się tak zwlekałeś z tym, kurwa, daj spokój. Ja stąd idę.
Zlekałem.
No idzie już tu.
Idzie po ciebie.
Nie idzie po mnie, bo mnie nie ma.
No chłop nawet nie wie, co jest 5, nie?
Uratujesz ją też?
Nie?
No to fajnie.
Goni mnie.
No ja nie mam szans, ja się leczę. Na drugim końcu miasta. Albo wioski, to jest bardziej wioska. Dobra, uleczyłem się, ale nie dojdę tam. W ogóle DJ, ja bym ci latarkę dał, bo ja nie mogę.
O kurwa. Ja pierdolę. Uciekłem mu. Ej, chłop kurwa nie wie, co jest 5, no. Wokół niego.
No to koniec.
Dosłownie skryłem się kurde przy bambusach.
No ja wiem, że to jest dziwny killer, ale no... Nie zmienia faktu, że na hita jak się ma, no to cię hitnie raz i po tobie, nie?
Nie mam jej na hita.
No teraz nie, ale mnie miał już 3 razy.
12?
No widzi mnie, ale...
No mnie też już widział, ale tak szczerze chyba mnie odpuścił. Bo za wysokie IQ jak dla niego. Chociaż to dziwne, bo nie da się mieć większego IQ ode mnie. Znaczy mniejszego.
Oła.
No. Strzelał w ciebie.
No shit, Sherlock. Dobra, nara. Robię fucking runaway. Run for it! Run for it!
Jakbyś mógł przez jeszcze krótki czas uciekać?
No, on mnie zgubił chyba. Już nie, już mnie znalazł.
Nie, więc uciekam za tobą.
Paletki nie ma, więc umieram. No co? O, fajnie, no Eda ma jeszcze, no to nieźle.
O.
Super. Do piwnicy mnie zanieś, to się wyigluje przynajmniej, stary, no weź, nie bądź taki. Nie umiem trafiać, no pojebę mnie coś. No
A, dobra, nie mogę wyjść.
No uważaj, biegnie do ciebie, biegnie, biegnie, biegnie! Czekaj naokoło, jak najbardziej naokoło biegnij. No chamie kampiący, idź stąd. Nie no, powtórz. Jak to totalny bullshit był, typie. O, w dupę.
Run, boy, run.
Ale wiesz, że ja nie ucieknę.
Tak to nie.
No jak mam uciec, jak brama zamknięta jest, a on mnie goni?
Żeby, masz kurde uciec ten, żeby się nie, no, żeby odpuścił, no.
Ale to nie ma szans. O właśnie. Staję, leżę na palecie, stary. <laughs> Czołgaj się do klapy. No kurwa, dalej, żeby tylko spadły z tego. No, to jest głupota.
Głupota, stary.
Shit.
Szukaj klapy, a nie.
No nie mogę. Bo jestem na baranach.
No czemu nie szukałeś klapy?
W ogóle jak mi chłop laguje.
Wiem, mi też zapierdaczył w poprzednim meczu ten.
Aj.
No, nie, to jest to. To Hillbilly. Nie, nie, Hillbilly to jest wieśniak. Ten. Leatherface. Leatherface mnie ten tak zlagował, że to szok był. Ale fajny księżyc.
Leatherface. Buba, towarzyszu, buba.
Buba! Bubarinoidu! Dobra! Druga przegrana z rzędu, ale znowu do rangi, więc jesteśmy na plusie, więc nie płaczemy. I jeszcze byłem najlepszy w tej grze, więc już totalnie nie płaczemy. Więc to by było na tyle. My się żegnamy i robimy.
A.